Dobra, ja sobie otwieram Megaboxa.
Ja też.
I ty też Megaboxa z alejki. I... sześć.
Ty też. Otwieraj. Siedem.
siedem. Alejka sześć, siedem.
<laughs> Dawaj.
Dawaj.
Ja...
siedem.
Siedem.
Teraz on ma siedem. No jakie żarty sobie po prostu stroją wszyscy.
<laughs>
Czekaj. czterdziestka magiczna. siedem.
Siedem. Ja już otworzę może całego.
A poczekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Sześć, dawaj.
Dwójka.
Jeden.
Czekaj, może dwie postacie wpadną. Siemanko.
Witajcie z tej strony Bartex i Wielki Tata
Bartex. Wielki tata. Teraz mamy nagrywki z
Brawl Stars.
otwieranie na dwóch telefonach. Czyli otwieramy naszego Older and Better, czyli moje konto. Bartex Legenda, jego konto.
No.
Mamy karnet od zera, otwarcia równo sto dziesięć pozycji i otwieramy równocześnie i zobaczymy, co Shelly.
Dobra. Shelly.
Opadała Shelly.
A.
I zobaczymy tak naprawdę, komu co wypadnie.
Mała skrzynka.
Co? Mała skrzynka? Duża skrzynka. Czekaj, równo odpalamy.
Mała. Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Ty masz więcej kasy. Świeci się coś? Nic się nie świeci.
Nie.
Dobra.
Mega box może.
Dobra, raz odpalamy. Nie, moce na moce, moce później będą się przydały. Na razie same skrzynki odpalamy. Równocześnie.
Hmm.
I też nic. O, świeci się tobie. Jakiś mnożnik chociaż tobie wpadł.
Aha.
Dobra.
Mega box.
Od razu megaboxy.
No.
Czy na koniec megaboxy?
Teraz.
Dobra, po kolei jedziemy.
Trzy, dwa.
Czekaj, masz szóstkę.
<laughs>
Dobra.
Otwórz.
Czekaj, otworzę. Bo mnie to nic nie wpadło. Zobaczymy, co u ciebie. Gadżet. Gadżet do...
Nie, gwiezdna moc.
Boże, gwiezdna moc. Ze mnie jest gość. A, do...
Big box.
Big box. Malutki.
A, czy ja trzeci nie odblokowałeś.
To jak to odblokowałeś?
To teraz po bloku piątego.
Nie no, czwórka. Dobra, to odblokuj, żeby było porówno. Dobra. trzy, dwa, jeden. Też tobie nic.
Dobra, piąty.
Otwieramy czwórkę. Czekaj, równo.
Trzydzieści razem. No, znów widzowie.
Nie ma nic. Znów widzowie, nie ma nic.
A widzieliście tam na górze ramkę? Zrobiliśmy.
Zrobiliśmy, on robił ramkę.
Hmm.
On robił ramkę i stworzyliśmy taki ładny wizerunek. Znaczy wizerunek? Ładne tło i rameczkę i jesteśmy my bardzo ładni, przystojni i Penny wpadło.
Hmm. Jak nie było widać przez chwilę przez napis, to przepraszam, już się poprawiam.
Dobra, odpalamy tego dużą skrzynkę.
Trójkę mam. A to wiadomo, że trójka. A, świeci się? Nie świeciło się nic.
Nie. Big Box, siódma ręka.
Dobra. Dobra, siódemkę.
Siódemka.
Magiczna siódemka.
czterdzieści osiem. O!
Świeci ci się.
Gadżet.
Gadżecik. Ale ty masz farta.
No nie, ja... To jest mój ulubiony dzień dzisiaj.
I lecimy dalej.
<laughs>
Ósemeczka.
A, ja słyszałem. Wiadomo, że z tego nic nie ma.
Ale może, komu wypadł jakiś Leon z tego? Komuś wypadł jakiś Leon z małej skrzynki. Widziałem.
Gracusiowi.
Chyba tak.
A, a Kubie Koksie z tego, z Big Boxa.
Więc teraz co? Walczymy o kruka.
Kto pierwszy, ten.
A... Kurczę, patrzcie, otwieramy równo. Żadnej postaci.
Pakiet startowy.
Pakiet, odznak. Do Pam, Tara, Amber.
Aha!
Do Amber.
A, ja to
Do Jean. Aha. Dobra, duża skrzynka, duża czy mega?
Mega.
Mega, dobra. trzy, dwa, jeden. Piątka. O, dobra, nic nie wypadło.
Hmm. Big Box dawaj.
Patrzymy dalej.
<laughs> Big Box. Tak.
Ja włączyłem nagrywanie?
Tak.
Na pewno.
Upewnij. Otwórzmy to.
Otworzymy. Wiecie co, bo ostatnio zrobiliśmy taką lipę.
Upewnij się.
Tak. Zaraz wracamy.
I jesteśmy.
Dobra.
I nagrywa się.
Dobra, jest, nagrywa się, nagrywa się.
Super. Hmm.
Miałem stracha. A, chyba nic.
Nie. Big Box.
Dobra, co teraz?
Big Box.
Trzynastka?
Tak.
Trzynastka jedzie. O, dawaj, dawaj.
Nic.
Nie ma nic.
Wielkie mutacji same dwójki wypadają.
E, duża skrzynka. Też nie ma nic. Kurczę, jakiś pechowy ten opening, coś póki co. Ale nie załamuj się, piętnastka, tak? Trzy, dwa, jeden.
Nic. Tylko brzydko.
Wiesz co, że wiesz, że tobie więcej rzeczy wypada tak naprawdę, jeśli chodzi o to. Nie ma nic. Dobra, patrzymy dalej. Duża skrzynka. Nie ma nic.
Może otwórzmy dziewiętnastkę.
A, dobra.
Dziewiętnastkę.
A, trzy. Wiesz co zrobimy? Mega boxy zostawimy sam koniec, bo chyba szczęście się wtedy zbierze jakieś większe może. Co wziąłeś?
Klejnoty.
To ja też.
<laughs> <laughs>
Dobra, bo źle wypadło. Już nie tak jak trzeba. Co ty wziąłeś? Który numer?
dwanaście, dwadzieścia dwa.
Dobra, dawaj.
Cebulcu nie.
trzy, dwa, jeden.
Dwa!
Jak to dwójka? Gadżecik? Patrz.
Byron! Na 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 na.
Nareszcie, co? Ale jakim cudem?
Hmm.
Byrona masz?
Tak. <laughs> Byron, Byron.
Dawaj dalej. To mała skrzynka ci została.
Big box.
Nie no, małą skrzyneczkę otwórz, nie otworzyliśmy jej. dwadzieścia trzy.
Oj. Dobra, big box.
dwadzieścia trzy. Dobra, wpadło.
Dobra, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć? Nie, dwadzieścia cztery.
Dobra.
Po kolei. A mega skrzynki na sam koniec. Też nic. Czemu w ogóle Asha nie odebraliśmy? Dawaj Asha. O! Ash!
Aż! I byśmy go wydropili, to by było <laughs> najgorzej.
No właśnie, tak pomyślałem. Tak dziwnie, nie?
No.
Czekaj, bo mi uciekło. To odpalamy teraz. Jaki numerek?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Leci dwadzieścia pięć.
Mm. Otwórz.
Świeci mi się. A tobie?
Nie. Dawaj.
Gadżet.
Gadżet. Pierwszy gadżet.
No, pierwszy gadżet u mnie.
dwadzieścia siedem.
Dawaj. Duża skrzynka?
Tak.
Górna?
Ja dolną.
Dobra, ja górna.
<laughs>
trzy, dwa, jeden.
Nie ma nic.
Dobra. Tak, to ja dolną, ty górną. Dawaj. I też nie ma nic.
Może dawaj big box.
Czekaj, którą teraz?
Big box.
Dobra.
Mała skrzyneczka.
Nie ma nic. Bo, ju, ja chcę jakąś postać.
Ja już mam.
Wiecie.
Byron.
I tak będzie jakaś postać.
Byron.
Czekaj. Też nie ma nic. To to by była postać tak naprawdę. A mi jeszcze nic.
No Farel, nie, teraz.
O!
Dawaj.
Czekaj.
Gadżet.
Gadżet.
Same ci powiadomienia już chodzą. No film.
No bo trzeba wyłączyć powiadomienia przed odcinkiem. Dawaj.
Trudno.
Dawaj. Dwa, jeden. Dobra. Gemiki wpadły.
No.
trzydzieści pięć. trzy, dwa, jeden.
Net.
Nic nie ma.
B.
trzydzieści. No co jest? Co to ta klipa? Dobra.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem.
A ja tu.
Dobra.
Nie ma nic.
Big box.
Patrzymy dalej.
Szybko, big box.
A gdzie mała skrzynka?
Trudno. No.
Co trudno. Nie otworzyłeś jej?
Nie.
Miałeś po kolei.
Mm.
Ale psujesz. Dobra, dawaj.
Aha, nic.
Też nie ma nic.
Dawaj, ile jeszcze?
Otworzy, otworzyłeś tą małą? Ty młody, nie przedłużaj mi tutaj.
No, otworzymy.
Kiedy otworzyłeś?
Przed chwilą.
To dawaj kolejną małą. czterdzieści jeden. Punkty mocy sobie po odcinku odbierzemy.
Górną.
Na razie patrzymy na skrzyneczki.
<gasps> Może coś mieć, wielki tato, ja nic.
No, ja też nie mam nic.
Hmm.
Tak, patrzymy dalej.
Gemiki.
Gemiki.
Mała skrzyneczka.
trzy, dwa, jeden.
No nic widzowie nie ma.
Duża skrzynka. czterdzieści cztery.
Tak.
Dobra. Co teraz, Bartex? czterdzieści sześć.
Tak.
Poszło. Patrzymy dalej.
czterdzieści siedem.
siedem. I... O! O! Gadżet!
Ten sam, co ty?
Tak, tak chyba po prostu przekazaliśmy sobie gadżeciki.
czterdzieści dziewięć.
dwa, jeden. Też nie ma nic.
czterdzieści...
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
Już bliżej końca. A na koniec zostają najlepsze smaczki, czyli co?
Gemiki.
Megaboxy. A, duża skrzynka, pięćdziesiąt dwa. Też nie ma nic.
Otworzyłem pięćdziesiąt trzy. <laughs>
Jak to pięćdziesiąt trzy otworzyłeś?
No.
Dobra, dawaj. I co?
Nic nie ma.
Nie ma nic.
I ma
pięćdziesiąt cztery.
I teraz przysmaczki.
A teraz idziemy w najlepsze rzeczy. Teraz mogą być hity, hity, hity.
Od na początku.
Od której skrzynki jest? Megabox od trzydziestej? Czy jeszcze wcześniej?
Dwudziestej.
Od dwudziestej. Dobra, odpalamy dwudziestkę. trzy, dwa, pięć.
No.
Dobra. Nie przedłużamy tej chwili smutnej.
Trzydzieści.
Czekaj. Czekaj na mnie. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, czekaj. Nosek. Nie działa twój nosek. Wiecie, że musi nam wypaść postać, oprócz tego dla mnie chociaż.
Cztery, trzydzieści cztery.
Bo to będzie smutny będzie odcinek. Łóżko. Piątka.
Hmm.
Szóstka.
Dawaj.
Chwila.
Szybko, widzowie,
No i teraz zobaczymy.
Dawaj.
Gadżet, Star Power czy postać.
Gadżet.
I przynajmniej bonus na pocieszenie. Dobra. Ja mam dzisiaj szczęścia. Jedziemy teraz ostatnie dwie, trzy. czterdzieści, tak? czterdzieści magiczna. siedem.
Siedem! Ja już otworzę może całego.
A poczekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Trzydzieści. Dawaj.
Dwójka.
Jeden.
Czekaj, może dwie postacie wpadną.
No to postać pewnie.
Czemu znowu gadżet?
Postać.
Patrz.
Byron! Znów tak samo co ja!
Po prostu dzisiaj jest faza na Byrona po prostu. Jeszcze bonusik.
Widzowie, ja trafiłem Byrona.
I teraz ja Byrona. Mamy po Byroniku. Zostały dwa, trzy megaboxy.
Dawaj.
Jedziemy. Siedem.
Siedem.
Czasem on ma siedem. No jakie żarty sobie po prostu stroją wszyscy.
<laughs>
Czekaj. Star Power i... I Star Power.
Zapałem.
Ale się przynajmniej wymaksują.
No.
Czekaj. Ostatnie dwie.
Dawaj.
Dawaj. Pięć i sześć.
Pięć. Sześć.
Trzy, dwa. I teraz moja chwila prawdy.
Dawaj.
Będzie postać. Będzie postać.
Nie.
Pan P. Ale wolałbym Squeaka. Nie, żebym jakoś...
Wielki tata chyba wygrał odcinek.
Nie, no remis jest.
Nie, bo ja mam jedną postać.
Nie, narzekaliśmy, kto wygra, to przegra. Zostały dwa megaboxy. My po prostu odpalamy sobie karnecik na spokojnie. Pięć. Pięć.
Ostatnio.
Wow, ostatnia skrzynka. Gemiki. Ile masz gemów już?
Ja pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt trzy. I chyba wszystkie zebraliśmy, co?
No.
Wszystkie? Kupiłem, kupiłem sobie postać może jakąś, jak się uda?
Tak. Tak.
Dobra, ostatni megabox.
pięćdziesiąt pięć.
I co teraz? Nohal? Dawaj Nohala. Jest piątka za Nohal. I nie ma. Dobra, dwie postacie plus aż.
Jeszcze masz tam mega boxa.
A ty masz jeszcze megaboxy. Ja też mam megaboxa.
Ty też. Dawaj.
Dobra, ja sobie otwieram megaboxa.
Ja też.
I ty też megaboxa z alejki. I... sześć.
Ty też. Otwieraj. Siedem.
siedem. Alejka sześć siedem.
<laughs> Dawaj.
Dawaj.
Ja do, ja do jedynki, a ty do dwójki.
Czekaj, czekaj.
Dawaj.
No, no, no. Czekaj jeszcze.
Dawaj. Dawaj, ja, no.
Ja pierwszy. Star Power. I czekaj.
Ja, teraz ja.
Teraz ty. Patrz.
Tara.
Masz tarę.
Teraz ty.
Patrz. Kiełek.
Trzy, ja dwa.
Ja cię kręcę. Kiełka masz, a ty dostaliśmy. No i co? Jednak te megaboxy wymaksowaliśmy. Czekaj, jeszcze mi został, patrz. Do brania jeden zadymiarz.
Ja sobie.
A zgadnij jaki?
Stu.
Komu dać to? Komu dać?
Stu.
Bo, a, nie. A, otrzyma pan P. Może dostać. Patrz, jeszcze mam dużą skrzynkę.
Ja jeszcze mam na S X-ie.
trzy, dwa, jeden. I mnożnik. I patrz, kogo mam jeszcze.
Ja sobie otworzę na innym koncie <laughs> megaboxy.
Jeszcze masz megaboxa jakiegoś? A, on zostawił megaboxa, zostawił jednego. Otwórz megaboxa, bo może być ten megabox szczęśliwy. Jest szóstka. trzy, dwa, jeden i... Gadżet.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No. Gdzie jeszcze?
Chyba.
Chyba wszystko, co?
No chyba wszystko.
Dobra, dobra, dobra. Później będziemy jeszcze otwierać. Więc co? No, tak naprawdę super wypadł ten opening. Końcówka sześć siedem.
czterdzieści trzy.
Raz siedem ty, raz, raz siedem ja. Mega. To co? My dzisiaj co? Najedliśmy się nuggetsów.
No.
Podzielimy to na dwa odcinki. A wam dziękujemy za mega duo opening na dwa telefony znowu. Więc strzałka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I ma być trzysta łapek w górę i bye bye.